I ta pierwsza to jest trychologia, jak się może domyślacie, czyli to rzeczywiście branża i dziedzina, która od kilku lat samodzielnie bardzo istotnie się rozwija. Jakby świadectwem tego często, że jak popularna jest to dziedzina, jest chociażby ilość instytucji szkoleniowych, które proponuje swoje usługi w tej dziedzinie. I rzeczywiście tutaj jest tego naprawdę sporo i cały czas jak rozmawiam z osobami, które prowadzą tego typu biznes, no to cały czas ten biznes ewoluuje, liczba szkolących się wzrasta, ale z drugiej strony to jest też taka pętla, bo wszelkie dane wskazują na to, że też liczba osób potrzebujących pomocy w tym zakresie, czyli osób, które borykają się z problemami skóry, owłosionej skóry głowy, chyba jak to tak się to nazywa, z problemami i włosów, rzeczywiście przyrasta i chociażby te sprawy związane ze stresem i wpływem stresu na kondycję włosów, czy chociażby ilość tych takich potrzeb i problemów, które pojawiły się u osób, które przeszły i przechorowały COVID, tak? Tutaj też tego rzeczywiście tych pacjentów cały czas przybywa i to jest bardzo perspektywiczna usługa. I tutaj, drodzy Państwo, tradycją taką naszą już dobrą jest to, że oddajemy głos praktykom i specjalistom w tym zakresie. I tutaj ja poprosiłem o rozmowę panią Marzenę Wierzęć, która jest założycielką Centrum Medycyny i Trychologii Biomedica we Wrocławiu. Jest założycielką, jest też trychologiem i coachem rozwoju osobistego i rzeczywiście kilka lat temu zainwestowała w trychologię i co ciekawe, ta trychologia była początkowo dodatkiem do jej usług tych, które miała u siebie, natomiast później rzeczywiście te usługi trychologiczne zdominowały jej dotychczasowe usługi. I teraz chciałbym Państwa zaprosić na taką krótką rozmowę z panią Marzeną, która zaczęła się moim pytaniem, a pani Marzena będzie opowiadała o swoich doświadczeniach z trychologią i jaki jej zdaniem ta trychologia ma dzisiaj potencjał. A zapytałem panią Marzenę o to, w jaki sposób, jakie były jej początki z trychologią.
Jestem związana 25 lat, bo dokładnie 31 stycznia 1997 roku otworzyłam firmę, która była na pograniczu medycyny, jest do dzisiaj na pograniczu medycyny klasycznej i nieklasycznej. No i na przestrzeni tego długiego czasu rozwijałam co jakiś czas dodawałam nowe elementy, nowe działania, nowe usługi w firmie, no, naturalny rozwój działalności.
I około 8 lat temu, 8 czy 7 lat temu przyszedł do mnie do głowy pomysł, gdzieś musiałam usłyszeć coś takiego, że się bada skórę głowy i włosy i że można pomóc osobom, które cierpią na jakiegoś różnego rodzaju łysienia. W związku z tym zaczęłam poszukiwać po internecie, jeszcze to było w Polsce nie do końca tak znane i nie wiedziałam, gdzie mam się zgłosić, gdzie mam w ogóle jakiekolwiek informacje uzyskać. I rzuciłam sobie myśl, jak to ja zwykle, w przestrzeń, że coś musi się wydarzyć, że to samo do mnie przyjdzie. No i pewnego dnia koleżanka zaprosiła mnie na tak zwane babskie spotkanie do rynku wrocławskiego. Usiadłam przy osobie, nie znam tam nikogo, tylko tą moją koleżankę, usiadłam przy jednej dziewczynie. No i tak w trakcie tego spotkania zaczęłyśmy rozmawiać, a to było kilka dni po tym, jak sobie zamarzyłam, żeby coś do mnie przyszło. No i zapytałam się dziewczyny, czym się zajmuje. Ona do mnie mówi, że ona jest trychologiem. Ja oczy. Ona do mnie mówi, czy ty wiesz, co to jest trycholog? Ja mówię, no szukam właśnie trychologa. <laughs> I w ten sposób zaczęłyśmy rozmawiać o tej kwestii. Po kilku tygodniach zaczęła u mnie przyjmować w centrum medycznym jako trycholog, ta dziewczyna. Później sytuacja na tyle się rozwinęła, że byłam jej partnerką w tej trychologii na zasadzie takiej, że wraz ze swoim mężem w ogóle prowadzili firmę włoską, bo on był Włochem i od ponad 10 lat, czyli to było w zasadzie od lat 90. zajmowali się trychologią na terenie polskim, sprzedawali, produkowali, sprzedawali produkty trychologiczne w aptekach. A szkolona byłam około roku czasu przez nich na trychologa. Później nasze drogi się rozeszły, jak to w życiu czasami bywa. Oni skończyli zajmować się trychologią, gdzie ta trychologia właśnie miała później rozkwit. A ja zaczęłam dodatkowo się szkolić w różnych akademiach trychologicznych, znaczy nie w różnych, tylko w jednej czołowej takiej firmie w Polsce. Skończyłam szkolenia u prestiżowych firmach, które też szkolą, czy są partnerami dla takich przedsiębiorców. Poszerzam swoją wiedzę cały czas. Im więcej wiem, im więcej się szkolę, tak mi się wydaje, że wiem mniej, ale to jest taki urok rozwoju. No i do dnia dzisiejszego na tyle rozwinęłam, wprowadziłam do swojej firmy trychologię, że jakby przejęła główne działania tej firmy, wręcz nawet powiem. Także cały czas się rozwijam w tym kierunku.
Co to znaczy, że pani powiedziała, że jakby przejęła główne dowodzenie? To znaczy, że główny procent, czy większość zabiegów?
Działalności firmy na dzisiejszy czas to jest właśnie trychologia. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się tego. Natomiast no, jeżeli jest się dobrym fachowcem, idzie się w dobrym kierunku, współpracuje się ze wspaniałymi ludźmi, to po prostu rozwija się. Także na dzień dzisiejszy jest to taki jeden z, może główny, w zasadzie główny nurt w mojej firmie, co nie znaczy, że te poprzednie się pogorszyły, tylko trychologia no, jest na ten moment jest na prowadzeniu.
A proszę nam powiedzieć te pozostałe dziedziny Pani usług, bo to też w jakiś sposób pomoże nam zobaczyć, jak komplementarny jest Pani biznes. Te pozostałe dziedziny to co to takiego?
W ogóle trychologia jest dziedziną komplementarną. Nie można podchodzić do samego badania skóry głowy bez żadnej wiedzy jakiejkolwiek medycznej.
Mhm.
Przynajmniej jest taka moja opinia i staram się dobierać też do pracy współpracowników, którzy bazują na wiedzy medycznej. Co jest nam do tego potrzebne i czym się zajmujemy? To są przede wszystkim działania związane z nietolerancjami pokarmowymi, z alergiami, z pasożytami w organizmie, boreliozą, co jeszcze, kroplówki witaminowe, dietetyka. To jest takie całe takie zaplecze wewnętrzne, czyli startujemy od diety, która jest szalenie ważna dla naszego zdrowia, poprzez jelita, które są też również szalenie ważne, kończąc w zasadzie na psychologii, bo teraz też poszłam, kończę w zasadzie studia związane z coachingiem personalnym i coachingiem zdrowia.
Mhm. I jakby to świetnie się komplementarnie uzupełnia, no bo rzeczywiście ta trychologia, no to też cieszę się, że Pani to podkreśliła, że to jest też dziedzina, no, na którą trzeba patrzeć całościowo na człowieka, tak?
Tak.
Bo często ta skóra głowy i włosy, no to rzeczywiście odzwierciedlenie różnych problemów, które są w organizmie.
Stan organizmu, dokładnie. Trychologia jest dziedziną z pogranicza medycyny i kosmetologii, więc to, co się dzieje ze skórą głowy, czy z nadmiernym wypadaniem włosów, czy z łysieniem, jest konsekwencją tego, co się toczy w organizmie.
Tak. Mhm.
Włos jest jakby takim papierkiem lakmusowym naszego organizmu. Jeżeli coś jest jakaś dysfunkcja, zawsze musimy spojrzeć do środka, co się tam dzieje.
Powiedziała Pani, że trychologia gra główne skrzypce w Pani ofercie teraz.
Tak.
Czy można powiedzieć, że to jest wynik dużego popytu na tego typu usługi? Czy Pani to obserwuje, w sensie, że klientów na tego typu zabiegi <clears throat> i pielęgnację, przepraszam, jest coraz więcej?
Zdecydowanie tak. To jak każda nowa dziedzina gdzieś, która wchodzi na rynek gospodarczy, ma swoje boom. Uważam, że jest to teraz duży rozkwit tej dziedziny, ale też na to składa się wiele czynników, bo można skończyć kurs dwudniowy trychologii i nie jest się tak naprawdę dobrym specjalistą, ale gdzieś na szyld widnieje trycholog, więc to też ma takie trochę krótsze nóżki. No potrzebne do tego jest po prostu miłość, <laughs> pasja, przede wszystkim, żeby pomagać osobom i poczuć to, czy faktycznie chcę to robić, żeby to miało swój cel później tak już osiągnięty, żeby to było przyjemnością.
No tak.
No ale co jeszcze dalej jest nam potrzebne? Kwalifikacje, tak jak wspomniałam wcześniej, że są teraz coraz więcej w zasadzie z różnych ośrodków, które szkolą trychologię, w kierunku trychologii.
Jak wyglądał proces wdrażania tych usług u Pani? Bo rzeczywiście no, to była nowa dziedzina, którą Pani dołożyła do dotychczasowych usług. Jak Pani, powiedzmy, no, reklamowała czy promowała tą usługę zarówno wśród tych dotychczasowych Pani klientów, jak też do tych nowych? Czy tutaj miała Pani jakąś specjalną swoją metodę, czy jak to wyglądało?
Wie pan co, ja miałam o tyle łatwość, że moja firma mieściła się, czy mieszczą się zawsze te firmy w centrach medycznych, więc ja byłam w przychodni medycznej i dla mnie była o tyle łatwość, że ja miałam kontakt z klientami, tak, czy z pacjentami, którzy przychodzili do lekarzy, z którymi współpracuję, więc to była kwestia po prostu takiej informacji zewnętrznej gdzieś w internecie, na stronie, czy poinformowania na zewnątrz, tak, szyldami, reklamami, identyfikacją po prostu. I osoby początkowo, no jak przychodziły z takim, co to jest, na czym to polega, więc na pewno pamiętam, że przez pierwszy miesiąc robiłam taką akcję, że robiłam badania bezpłatne mikrokamerą i rekomendowałam później dalsze postępowanie. I to mi dużo dało. Nie wiem, czy na dzisiaj, na ten moment bym mogła sobie na coś pozwolić, czy ktoś, kto nowy wchodzi w tą branżę, mógłby sobie na to pozwolić. Ja wówczas mogłam sobie na to pozwolić, że swój czas poświęcałam, taki bezpłatny, ale to mi przyniosło bardzo dużo korzyści. To pamiętam. No i tak po prostu dzień po dniu, dzień po dniu reklama. Dzisiaj jakbym robiła to przede wszystkim internet, tak? No ale wie pan, powiedzmy jakieś 50% osób, które dociera do mnie, to jest poczta już pantoflowa. Czy na tej przestrzeni 7 czy 8 lat to już się wyrobiło jakąś markę. Także to jest szalenie istotne, żeby mieć kwalifikacje partnerów do współpracy, mam na myśli partnerów, którzy nam zabezpieczają to zaplecze dermokosmetyków, szkolenia, urządzeń właściwych, tak żeby to wszystko miało swoją jakość.
Pani odniosła sukces, no taki najbardziej chyba pożądany, jeżeli chodzi o, patrzę z perspektywy trychologii, no bo wdrożyła Pani tą trychologię do usług istniejących już, no i rzeczywiście ta trychologia wywindowała się na pierwszą pozycję. Z tej perspektywy Pani doświadczeń, jak Pani mogłaby poradzić dzisiaj osobom, które, dajmy na to, prowadzą czy salon kosmetyczny, czy podobne usługi jak Pani, na razie z trychologią nie mają za wiele wspólnego. To jakie by Pani poleciła działania tak krok po kroku zrobić i na co uważać, żeby dobrze wprowadzić te usługi trychologii do swoich usług?
Jak powiedziałam wcześniej, żeby się zastanowić, czy faktycznie chcemy to robić, czy to tylko kolejne coś, żeby uratować się w czasach inflacji i tak dalej, tak? No ale myślę, że dziewczyny, które prowadzą gabinety beauty, kosmetologię, to ogólnie chcą pomagać osobom, więc tutaj chyba nie będą miały problemu. Należałoby zacząć od interesowania się tą wiedzą w ogóle w internecie, na PubMed, gdziekolwiek i żeby w jakiś sposób już ugruntować sobie pewną wiedzę. Oczywiście ukończyć właściwe szkolenia w tym kierunku, no może trochę więcej niż weekendowe.
Najbardziej.
Przynajmniej 3-miesięczne. Poza tym firmy, które prowadzą takie szkolenia, te, które ugruntowały sobie też pozycję już w Polsce, to szkolą cały czas, opiekują się. To nie jest jedno szkolenie, tylko to po prostu są różne stopnie tej wiedzy. Więc na pewno takie szkolenie i nie kończąc na jednym, tylko ja mówię, że cały czas później wdrażać tą wiedzę. Nawiązać współpracę z firmą, która daje nam to zaplecze techniczne, czyli wyposaży nas w kamerę, wyposaży nas w dermokosmetyki dobrej jakości, więc przynajmniej ja staram się z takimi firmami współpracować. Co jeszcze? Uczestniczyć w różnych zjazdach, tak żeby mieć kontakt z osobami, które, powiedzmy Stowarzyszenie, Polskie Stowarzyszenie Trychologii, żeby mieć kontakt z innymi trychologami, żeby nawet zweryfikować swoją dotychczasową wiedzę. A co jeszcze? Ogłoszenie. No i ogłoszenie, czy na swojej stronie, na social mediach swoich, SMS-ami do klientów, że poszerza się tą działalność, że poszerzamy swoją działalność na ten temat. No i myślę, że no i internet, Google Maps, takie rzeczy po prostu już stricte reklamowe.
Mhm. A z jakimi problemami najczęściej przychodzą do Pani pacjenci? Czy można powiedzieć, że jest jakaś taka grupa największych problemów owłosionej skóry głowy, z którymi trafiają pacjenci do Pani?
Nadmierne wypadanie włosów i łysienie. I teraz jest sporo panów młodych, powiedzmy tak około 20 do 30 roku życia. Wręcz nawet chyba będę twierdzić, że jakieś 20 czy 25% klientów, którzy mają łysienie androgenowe. I dzisiaj świadomość ich jest taka, że nie jest to dla nich obojętne, bo patrzą na tatę, na dziadka, no chcieliby trochę lepiej wyglądać, w związku z tym przychodzą po poradę i pomoc, co mogą z tym fantem zrobić.
Mhm.
Za dużo nie mogą zrobić, bo jest to genetyczne obciążenie, ale zawsze możemy opóźniać proces wypadania włosa i stymulować porost nowych włosów, więc edukuję ich, w jakiej pozycji są w ogóle w świecie tym androgenowym i co możemy zrobić. Ustalamy sobie plany działania, no ale to już wtedy jest działanie albo na całe życie, albo po prostu w pewnym momencie mogą sobie przerwać i powiedzieć, ok, pójdę na przeszczep włosów, tak? Także to pokazuję różne wersje w świecie androgenowym i do nich należy wybór, tak?
Mhm.
Mówię o gdzie, w jakim momencie mogą uzyskać włosy, na ile to jest realne. Natomiast co nowego się pojawiło w trychologii, to jest COVID, przejścia osób, które przeszły, znaczy osoby, które przeszły COVID, nie wszystkie, ale część tych osób po jakichś 2 miesiącach ma nadmierne wypadanie włosów.
Wie pan, nawet taki kryzys, który jest obecnie, to trychologii nie do końca tak może dotyczyć, jak inne działania związane z jakąś przyjemnością, gdy ktoś prędzej sobie tutaj zaoszczędzi na wydawaniu pieniążków na przyjemności. Natomiast jak wypadają włosy, to robi się wszystko, żeby je odzyskać, zwłaszcza kobiety. No to jest coś strasznego, jest to nawet psychologiczny ból, kiedy widzimy, że gdzieś tam przy kąpieli nam wypadają te włosy. Więc COVID jest taką dodatkowym czynnikiem, który przysporzył klientów. Kolejna rzecz to są też problemy skórne, które też coraz częściej w zasadzie zauważam w swoim gabinecie. Jest to łojotokowe zapalenie skóry bądź stan zapalny mieszka włosa.
Mhm.
To też takie rzeczy, także tutaj też pomagamy, tak, w tym kierunku.
Czy rzeczywiście Pani zdaniem ta dziedzina mogłaby być takim dobrym rozwiązaniem dla tych osób, które w jakiś sposób poszukują, żeby słuchał takiego rozwiązania, które pozwoli im w miarę bezpiecznie przejść przez ten kryzys, jaki mamy ekonomiczny obecnie teraz na rynku?
Myślę, że tak. Teraz jak pan zadawał to pytanie, jak mi pan zadawał to pytanie, to zaczęłam się zastanawiać, czy gdybym odczuwała kryzys jako osoba, jako kobieta i teraz tak, czy ja mam pójść, zrobić sobie paznokcie, czy ja mam pójść do trychologa, bo włosy mi wypadają, bym miała wybrać te dwie rzeczy, <laughs> zdecydowanie wybrałabym trychologa.
Dlaczego? Mhm. Mhm.
I myślę, że jakby w zestawieniu z innymi usługami beauty to ma perspektywę takiego przetrwania. Przetrwania i rozwoju w ogóle. Także tak.
Mhm.
Przynajmniej tak zauważyłam dotychczas, odkąd się zaczął ta inflacja, kryzys, w międzyczasie podniosłam ceny, które wynikały z innych podwyżek, tak? Czy cenę usługi trychologicznej, to trochę się bałam. Ja mówię, kurczę, no, coraz mniej ludzi mają pieniędzy, ja jeszcze cenę podniosę z usługi, no ale muszę panu powiedzieć, <laughs> im wyżej podniosłam, to tym więcej osób mam. Także myślę, że to też gdzieś jeszcze jakaś opinia jest, gdzie przyjdą osoby. A poza tym słyszałam ostatnio taki fajny program właśnie gospodarczy, gdzie w tej dobie kryzysu osoby będą obracały tą złotówkę w prawo i w lewo, zanim ją wydadzą, więc ten rynek troszeczkę się tak podzieli.
Mhm.
Dla osoby będą, osoby, jedne osoby będą wybierały tańsze usługi, a drugie osoby będą wybierały tak zwane premium. Czyli teraz musimy się znaleźć, w którym momencie może chcemy być, tak? Czy chcemy być usługą premium, ale premium nie dlatego, że ta będzie wyższa cena, ale też musimy jakąś inną wartość za tym dać. Nie tylko, że wysoka cena i my sobie tak nie kształcimy się, nie średnio na jeża jakby tą usługę podajemy, tylko zawsze musi za tym jakaś wartość iść.
I tutaj było takie stwierdzenie w tym programie, że właśnie większość osób raczej chyba właśnie, jeżeli ma już cokolwiek wydać, a zwłaszcza w trychologii, gdzie chcą ratować te włosy, to pójdą do specjalisty, już nie gra roli tak na tyle ta cena, jak po prostu wizja otrzymania pomocy, tak?
Bardzo Pani dziękuję. Bardzo Pani dziękuję za tę rozmowę, za tę inspirację i poradę.
Ja Ci również dziękuję i życzę wszystkim, którzy chcą podjąć się takiej działalności, także życzę dużo powodzenia, bo warto.
Dziękujemy raz jeszcze pani Marzenie Wierzęć. Ja tylko przypomnę, że pani Marzena Wierzęć jest założycielką i właścicielką też Centrum Medycyny i Trychologii Biomedica we Wrocławiu. No i też jest rzeczywiście i trychologiem, i coachem, jak Państwo widzieliście. No cóż, chyba nie trzeba więcej dodawać, bo pani Marzena doskonale opowiedziała zarówno o potencjale trychologii ze własnego podwórka, z własnego doświadczenia, jak też o pewnych takich rozwiązaniach i takich cechach tej dziedziny, tej specjalizacji, które jakby świadczą o jej kryzysoodporności.